Jest jak ze wszystkim, prawda? Jeżeli my mówimy o chirurgii bariatrycznej, to znaczy o chirurgii, która jest związana z operacjami na żołądek po to, żeby zmniejszyć objętość żołądka i przez to i łaknienie, no to też to jest zarezerwowane tylko w wyjątkowych wypadkach, powinno być zarezerwowane tylko w wyjątkowych wypadkach i tylko i wyłącznie dla osób, które były w stanie psychologicznie dojść do pewnych wniosków i były w stanie się wziąć za siebie.
Łaknienie.
Dlatego że niestety, ale nadmierne objadanie się jest również uważane przez niektórych psychoterapeutów i to takich topowych za element również uzależnienia. Oni podnoszą bardzo wyraźnie, że oczywiście możemy mówić o różnych tych mechanizmach i tak dalej, ale jeżeli my pacjentowi nie pomożemy przede wszystkim uporać się z pewnymi sytuacjami, no to niestety jeden nałóg może być zamieniony w następny.
Inny.
I też bardzo ciekawe są obserwacje, że osoby po operacjach bariatrycznych bardzo często niestety zamieniają nałóg jedzenia na nałóg alkoholowy, prawda? Bo nadal chodzi o tą gratyfikację, nadal chodzi o pobudzenie odpowiednich ośrodków na, nagrody w ośrodkowym układzie nerwowym i jeżeli my pewnych albo zamazanie pewnych sytuacji emocjonalnych, jeżeli my z tym nie dojdziemy do e, pewnego konsensusu i nie rozwiążemy tych problemów, tak, i nie wyrobimy innych nawyków, to naprawdę operacje bariatryczne nie mają sensu.
Nagrody. Nie zrobimy sobie nowych nagród
Mam nadzieję, że ośrodki chirurgiczne, które się obecnie tak prężnie rozwijają i to się nazywa obecnie chirurgia metaboliczna, zdają so-, zdają sobie z tego sprawę, dlatego że operacje bariatryczne są operacjami okaleczającymi, które wymagają od pacjenta brania suplementów do końca życia.
metabolicznych, tak. W dużych dawkach.
Tam pojawiają się du-, w dużych dawkach, ale też o tym będziemy mówili. Również pojawiają się w zasadzie u każdego pacjenta objawy niepożądane, nie jest choroba refluksowa, no bo tak naprawdę mamy skrócony ten przewód pokarmowy, aczkolwiek w niektórych przypadkach, o których my też będziemy mówili, tego rodzaju postępowanie jest również sensowne. Natomiast no, nie jest to panaceum na wszystkie nasze bolączki. Jeżeli my mówimy o rozwoju chirurgii bariatrycznej w kontekście takim, że jest dieta skuteczna w zaledwie kilku procentach, to moje pytanie jest bardzo proste, to dlaczego my się trzymamy tej diety, a nie zmieniamy sposobu odżywiania, co było bardziej, powiedzmy sobie,
Prawda? Na ten temat trzeba zrobić oddzielny live, bo to rzeczywiście, bo zobaczcie, że Instytut Żywności i Żywienia sam się przyznał do tego, że skuteczność diety kalorycznej jest dwa procent, tak? Czyli zajmują się tymi dwoma procentami pacjentów od, od stu tysięcy lat, albo jeszcze dłużej od tych dinozaurów. Natomiast zostało to jedyne dziewięćdziesiąt osiem procent, które, no, wydaje się, powinny być też zaopiekowane, ale yy, nie. Tak? Czyli te dziewięćdziesiąt osiem procent, na których nie działa dieta, są skazani na niepowodzenie a priori z góry. No to co, do chirurga, prawda? No takie to jest takie troszkę Jak to powiedzieć, no?
Ale mi się wydaje, że tak jak mówię, to nie jest tylko jednoznaczne i to są różne odcienie szarości i zarówno niektórzy pacjenci się w ogóle do tego nie nadają, a są pacjenci, którym tylko taka metoda będzie pomocna.
Świetnie pójdzie, tak?
Natomiast tych pacjentów jest zdecydowanie mniej niż nam się wydaje i niż obecnie jest kwalifikowanych po prostu do tej operacji.
Ale wróćmy może do, teraz do, <laughs> bo tak żeśmy odeszli. Niby to jest ten jeden temat, prawda? Bo to można przy okazji wątroby płynąć po prostu po połowie medycyny albo trzy czwarte.